Siema. Witajcie w kolejnym odcinku serii boosterowej. Dzisiaj na wasze życzenie znów YaberAuto YA-40 i Jaguar X-Type 2.0 Diesel. Auto bez akumulatora. Sprawdzimy sobie, jak sobie poradzi Yaber. Zobaczymy. Myślę, że będzie dobrze, że odpali. Skoro Greenkeeper, który jest teoretycznie o połowę słabszy, sobie dał radę, to Yaber myślę, że nie rozczaruje nas. Wyciągniemy sobie nasz zestawik. Booster naładowany, wczoraj się akurat ładował w domu, więc myślę, że wszystko powinno się udać i że nie będzie fajerwerków. Generalnie dzisiaj bardzo dobrze dzień się zaczął już, bo były odwiedziny w pewnym jednym urzędzie, które przebiegły tak jak chciałem i niedługo zobaczycie materiał, ale jest dobrze. Dobra, plus do plusa. Trochę poszuramy, żeby nie było problemu z masą. Żeby nie było. Prąd jest, jest życie. <clears throat> Kluczyk do stacyjka. Luz. I próbujemy palić. No jak widzicie, odpalił bez najmniejszego problemu. Czyli jak najbardziej da radę odpalić auto bez akumulatora. Tylko nie róbcie tego w domu, nie róbcie tego z własnymi autami, bo to jest bardzo prosta droga do tego, żeby uszkodzić układ prostowniczy alternatora, żeby tam diody poszły i tak dalej, i tak dalej, a tego wiadomo nie chcecie, bo to są koszta naprawy i tak dalej. A tutaj generalnie to auto już jest spisane na straty. Już jedna z jego ostatnich dróg, z tego co wiem. Fajnie, że jeszcze właściciel udostępnił na chwilkę tego Jaguara do testów. I żeby nie było, zobaczcie, że sobie chodzi cały czas tylko na tym boosterze.
W teorii tylko 2% baterii zabrało, więc myślę, że nie jest źle. O, trochę tych pajęczyn trzeba wywalić. Dobra, nie będziemy męczyć już alternatora i reszty. Gasimy dziada. Oj. Trochę mu się zamszyło. Dobra, także standardowo, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to łapa w górę. Jeżeli lubicie takie treści i jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to również zachęcam do rozważenia jego subskrypcji. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! A ja go gaszę i spadam do domu.